Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam chciałem przedstawić wagę. Będę ją odnawiał, gdyż znalazłem tą wagę w krzakach. Ktoś ją po prostu wyrzucił. Waga przemyska. Wytwórnia wag, tutaj nie widać dobrze, Astra. Przemyśl, nośność 10 kg. Działa w miarę dobrze. O tyle jak na taką wagę to jest bardzo dobrze. Waży. Szkoda mi jej było, zabrałem ją. Jeszcze widać nawet tam piach, jest ziemia. I będę ją odczyszczał, malował od nowa. Tutaj ten logotyp jak najlepiej, tutaj sobie rysunek zrobiłem poglądowy. Jak najlepiej będę chciał to odwzorować. Tutaj też są jakieś parametry, jeszcze jakieś znaczki. Tylko to jest wszystko zardzewiałe. I będę to po prostu robił. Tutaj zmontuję taki filmik z tego cały i zobaczycie, jak to krok po kroku robiłem. Najpierw to wezmę, wyczyszczę szczotką drucianą, wiadomo. Potem to pomaluję jeszcze. Zastanawiam się, dobrze by było pędzlem to pomalować, ale zastanawiam się, czy nie kupię puszki sprayu, farby sprayu, bo po prostu tam nie wszędzie domaluję, a sprayem dojdzie. Ważne, żeby to ładnie zamalować. WYTWÓRNIA wag, proszę bardzo. Tutaj bardziej widać, że jest napis Astra. No i cóż, ja się biorę do roboty. Resztę zobaczycie w następnej części odcinka. Także jesteśmy tutaj w kolejnej części odcinka. Teraz tak, zdecydowałem się na narysowanie emblematu tego logotypu wagi odręcznie, bo tamten już nie nadałby się, a po zczyszczeniu szczotką drucianą po prostu się zdarł, bo był namalowany na wierzchu. Więc przerysowałem go. Myślę, że bardzo, nawet nieźle to wyszło, jak tak na odręcznie i z brakiem moich zdolności plastycznych, to jest nieźle. Widzimy tam wytwórnia wag Astra. To Astra jeszcze będzie poprawione. Przemyśl, nośny 10 kg, Made in Poland, tak jak to było na oryginalne. I cóż, trochę tutaj jeszcze pokoloruję. Narysowałem to najpierw sobie na kartce taki tutaj, o, taki <laughs> próbnik, jak to można powiedzieć. Później to przykleiłem tutaj etykietkami, metkami do kartki A4, zwykłej ksero, żeby mógł dobrze przerysować, żeby mi się nie poruszyło. <clears throat> Odrysowałem.
Potem tutaj kontury lekko kredkami, już takie kolory, jakie mają być. I kolorowałem. To teraz zaraz zobaczycie, jak to koloruję jeszcze. Później wezmę to, zeskanuję na drukarce i wydrukuję na etykietach samoprzylepnych. Powinno wyjść dobrze, więc okaże się, jak to <laughs> wyszło w praniu. Ale mi się wydaje, że będzie nawet nieźle. Z tego względu, że tak, jakbym miał to zostawić oryginalne te napisy i tam wszystko na tej wadze rysować pędzelkiem, farbą olejną albo czymś, no na pewno olejną. Jakbym miał to rysować pędzelkiem, w życiu by mi to nie wyszło. A tutaj już będzie gotowe jakby i się to zrobi. Tak samo te krawędzie, te kontury takie, co były na wadze. Mam tutaj, kupiłem marker olejowy i markerem olejowym zrobię te kreski takie tam wzdłuż wagi jak szły. Zobaczycie to zresztą na efekcie końcowym. Takie białe kreski tam szły w koło wagi, po bramówce i tam przy szalkach też były. To zrobię tym markerem olejowym. Najpierw sobie odrysuję równo delikatnie ołówkiem na tym szarym, a potem zrobię to. Farbę, zdecydowałem się na farbę w sprayu. Później w dalszej części odcinka zobaczycie, jak czyszczę tą wagę, jak ją maluję i efekt końcowy. Także ja Was zostawiam, biorę się tutaj trochę za rysowanie, za kolorowanie. No, bajzlu tu sobie narobiłem. Kurde. No i cóż. Troszkę tu pomalujemy. Mam nadzieję, że to nie wyjdzie aż tak bardzo tragicznie. No ale to się wszystko okaże. To jeszcze trochę poprawię ten rysunek później dokładniej. Teraz to jest tak tylko tyle o ile. No i dobra. Jedziemy.
Auto pełne jest bagaży, jedzie ze mną cały skład. Rozbijamy się na plaży, Nadszedł już relaksu czas. Opalamy dzisiaj skórę, fantastycznie się tu czuję. Zwolnij hamulec, zapomnij o problemach i zabawie powiedz tak. Chciałbym wybudować dom dla moich przyjaciół, chciałbym wybudować dom na Podkarpaciu. Chciałbym zrobić miejsce, gdzie spotkamy się wszyscy. Rodzina, dziewczyna i bliscy. Chciałbym wybudować dom dla moich przyjaciół, chciałbym wybudować dom na Podkarpaciu. Chciałbym zrobić miejsce, gdzie spotkamy się wszyscy. Rodzina, dziewczyna i bliscy. Spędzaj chwilę tylko z tymi, którzy podarują szczęście. Nie trać czasu na tych ludzi, co nie mają go dla ciebie. Dzięki wam większe chęci mam, by zacząć na lepsze zmieniać ten świat. Sobą się stań i dobrze się baw, bo przy sobie masz cały skarb. Chciałbym wybudować dom dla moich przyjaciół, chciałbym wybudować dom na Podkarpaciu. Chciałbym zrobić miejsce, gdzie spotkamy się wszyscy. Rodzina, dziewczyna i bliscy. Chciałbym wybudować dom dla moich przyjaciół, chciałbym wybudować dom na Podkarpaciu. Chciałbym zrobić miejsce, gdzie spotkamy się wszyscy. Rodzina, dziewczyna i bliscy.